Zabawę czas zacząć. Wolontariusze Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego z niecierpliwością czekają na pierwsze polecenia. Kto zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa. Jury z powagą podchodzi do swojej roli i zaczynamy SOM Show. Pierwsza zabawa. Zbuduj jak najwyższą konstrukcję z plastikowych rurek. Wydaje się łatwe? Nie tak bardzo. Niektórzy namęczyli się, ale za to skonstruowali drapacze chmur. Tymczasem jury doskonale wypełniało swoje obowiązki. Kolejna zabawa. Oświadczyny w innej epoce. I tu jury przyznało najwyższą punktację. Niektórzy dziwili się ilości przyznanych punktów. I jeszcze jedna zabawa. Czytanie tekstu z gazety, naśladując wybrane głosy. Oceńcie sami.
Bracia, słuchajcie! Szkołą, która przygotowuje do życia i podwórkiem, gdzie spotykają się przyjaciele i żyje się radośnie. Amen.
Święty Andrzej Kim Tae-gong urodził się w koreańskiej prowincji Taejeongju.
Wiecie, szkuteć, szkute, szkute, szkut. Się takie małe, a takie małe oczy już mnie bolą. Wiecie?
Jury było zaszczycone, że mogło sędziować w naszych zabawach.
Jestem bardzo, ale to bardzo zaszczycony i mam nadzieję, że w przyszłości również zaprosicie mnie do bycia jurorem. Dziękuję.
W końcu święty Jan Bosko powtarzał: szatan boi się ludzi radosnych. W pracy salezjańskiej na misjach umiejętność zabawy przydaje się, ale zabawa to tylko środek do celu w wychowaniu w duchu świętego Jana Bosko. Na kwietniowym spotkaniu wolontariatu misyjnego o swojej misji mówiły Joanna Grubińska i Katarzyna Steszuk, które przez rok pracowały w Zambii. Praca na misjach zmienia całego człowieka.
Zmieniło się moje postrzeganie na drugiego człowieka.
na rodzinę i bardziej doceniam to, co mnie spotyka i co mam na co dzień. Chociażby to, że mam co jeść i nie muszę się tak martwić, tak jak Zambijczycy, co włożą do garnka dla dzieci.
Misje zmieniły mnie pod wieloma względami. Na pewno wróciłam bardziej radosną osobą, optymistyczną, taką pozytywnie nastawioną do życia. Myślę też, że ważną rzeczą jest to, że zaczęłam bardziej doceniać moją rodzinę. Do tej pory miałam bardzo dobre kontakty i relacje z moją rodziną, ale po tych wszystkich doświadczeniach tam w Zambii, gdzie widziałam wiele dzieci bez rodziny albo w niepełnej rodzinie, wiele dzieci, które były sierotami, które nie doświadczyły tego ciepła, zaczęłam doceniać ten dar, jaki dał mi Pan Bóg, że mam pełną rodzinę, mam wspaniałych rodziców, rodzeństwo.
I właśnie dlatego gościem specjalnym spotkania była rodzina. Przyjechali do nas państwo Czajczyńscy z Łodzi. Marta i Jarek z dziećmi, Tosią, Tymkiem i Weroniką. Opowiadali o swoim małżeństwie, o relacji z Chrystusem, o tym, jak dobrze wychowywać dzieci w dzisiejszym świecie. Mówili o czystości przedmałżeńskiej i małżeńskiej, o tym, co zrobić, żeby być szczęśliwym ojcem i matką i stworzyć świętą rodzinę. A oto wrażenia wolontariuszy po spotkaniu z rodziną.
Spotkanie z Jarkiem i z Martą było dla mnie bardzo ważne, było bardzo na pewno rozwiało dużo wątpliwości, dało dużo wskazówek co do małżeństwa, tak? Małżeństwo jest fajne, w związku może być fajnie, jak pielęgnować związek, wspólne relacje, co jest ważne, na co powinniśmy zwracać uwagę.
Oni pokazali, że coś, co tak w dzisiejszym świecie kojarzy się, że rodzina taka dobra, jakby dobrze funkcjonująca, musi być jakby, jest takie skojarzenie, nudna. Podczas gdy oni, każdy z nich był absolutnie fenomenalną postacią i razem, mimo tych różnic między nimi, jakby idealnie współgrali w tym i to mi się bardzo podobało. Podobał mi się strasznie ich stosunek wobec siebie, takie całkowite zaufanie.
Zapytaliśmy rodziców Martę i Jarka, jak być dobrym ojcem i matką.
Najlepiej byłoby zapytać o to moje dzieci. One najlepiej wiedzą, jakiego dobrego ojca potrzebują. Ja, żeby być dobrym ojcem, musiałem zostać wrzucony na głęboką wodę i tak było z Weroniką, kiedy miała pół roku.
Byłem jej takim opiekunem praktycznie na całą dobę, ponieważ Marta wtedy bardzo dużo pracowała i ja tak naprawdę od 7 rano do 20 byłem z Weroniką prawie przez 3 lata i wtedy dostałem szkołę, bo musiałem się zmierzyć z tym swoim strachem, jak być dobrym ojcem.
Weronika! Chodź no.
Weronika zaraz będzie pytanie.
Wera! Chodź no. Chodź no, Weronika. Chodź no. Powiedz mi, Weroncia, tutaj będziesz mówiła, powiedz mi, mama, taka, która jest fajna, to jaka to jest ta mama? Co ona musi robić, albo mówić, albo nie robić? Mama, która jest fajna, to.
To jest moja mama!
Dzięki.
A jakie cechy powinna mieć dobra żona i dobry mąż?
Dobra żona powinna mieć takie cechy jak moja żona. <laughs>
Dobry mąż to ten, który kocha. Prawdziwie i potrafi umrzeć dla swojej żony, wraz ze swoim egoizmem, ze swoim patrzeniem tylko i wyłącznie na czubek własnego nosa.
Dobra żona to też jest długotrwały proces wychowywania siebie nawzajem. To nie ma dobrej żony bez dobrego męża i odwrotnie. Nie można oczekiwać od osoby, żeby była dobrą żoną, kiedy się nie jest dobrym mężem.
A jak to wygląda ze strony dziecka?
Dobra rodzina powinna mieć cechy, które nie przeszkadzają w życiu. <laughs> Rodzice nie powinni bić dzieci. Nie mogą mówić brzydkich słów i rozkazywać dziecku to, czego nie powinno dziecko robić. O.
A dobre rodzeństwo jak powinno się zachowywać? Jakie powinno mieć cechy dobre rodzeństwo?
Dobre rodzeństwo powinno mieć cechy takie, żeby nie przeszkadzały <laughs> podczas wywiadów. Idź sobie. <laughs>
Tańczysz nam? No to tak. Dobra, dziękuję.
Tosia, dla ciebie mama... Tosia, powiedz, czy mama jest dla ciebie miła? Tak czy nie? No?
Widzisz? Podała. I teraz mikrofon.
Dziękujemy Marcie i Jarkowi za świadectwo życia i wychowania w rodzinie chrześcijańskiej, za to, że w ich domu Chrystus zajmuje pierwsze miejsce. Święta rodzina to taka, w której wszystko kręci się wokół Chrystusa.